Jeżeli jesteś przedsiębiorcą albo masz pomysł na biznes, ale nie wiesz, jak to zrobić, bądź też brakuje tobie środków, to bardzo dobrze, że spotkaliśmy się dzisiaj na webinarze Zmieniamy Łódzkie. Mikołaj Szymiec i witam Was w ostatnim webinarze tego roku, w którym to pokażę Wam, jakby to było, gdybyście poznali kogoś, kto przede wszystkim znajdzie dla Was środki na Wasz pomysł, który możecie zrealizować w swoim przedsiębiorstwie albo na założenie firmy, a także będzie to agencja, która pokaże Wam kapitał ludzki, czyli specjalistów, którzy pomogą Wam zrealizować od punktu A do punktu B wasz konkretny pomysł. I dlatego dzisiaj spotykamy się ze specjalistami z Łódzkiej Agencji Rozwoju Regionalnego, a jest z nami pani Karolina Cendrowska, kierowniczka sekcji do spraw promocji i komunikacji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także pan Krzysztof Fincel, dyrektor Departamentu Doradztwa dla Biznesu i Sektora Publicznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem bardzo ciekaw, jako młody przedsiębiorca, tego, co wasza agencja jest w stanie zrobić na przykład dla mnie, czy też dla naszych widzów, ponieważ z tego, co na początku jeszcze przed nagraniem się dowiedziałem, to pomagacie przedsiębiorcom. Więc czym zajmuje się Łódzka Agencja Rozwoju Regionalnego?
Witamy Państwa bardzo serdecznie, dziękujemy za zaproszenie. Oczywiście postaramy się podzielić naszymi praktykami, czy też opowiedzieć o naszych projektach, które prowadzimy, prowadzimy w ramach Łódzkiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Przede wszystkim jesteśmy już bardzo doświadczoną instytucją, bo już z trzydziestoletnim stażem. Kwestia przedsiębiorczości, realizacji projektów, czy to z dofinansowania unijnego, czy też generalnie doradczego dla przedsiębiorców, to ten nasz główny cel, żeby do takiej instytucji dotrzeć. Oczywiście w ofercie znajdziemy zarówno i produkty zwrotne, jak i produkty bezzwrotne. Tych możliwości programy unijne, bo przede wszystkim na nich się skupimy, dają bardzo dużo. I co zrobić, odpowiadając na Pana pytanie? Przede wszystkim określić swój cel, określić swój pomysł, znaleźć gdzieś to łącznik pomiędzy właśnie programami unijnymi, ogłaszanymi konkursami i skierować swoje kroki do, do naszej agencji. Postaramy się na pewno pomóc, czy to w znalezieniu finansowania, czy też podpowiedzeniu, gdzie takiego finansowania szukać.
Zastanawiam się, czy oglądają nas już tylko przedsiębiorcy, czy może ci, którzy właśnie mają pomysł na biznes i przedsiębiorcami za chwilę się staną. Wy nas oglądacie na YouTubie i na Facebooku, więc jeżeli pojawiają wam się w głowie pytania, to ja także zapraszam was do tego, byście pisali je w komentarzach. No i po naszym spotkaniu mam nadzieję, że państwo także dołączą do odpowiedzi i postaramy się pomóc już tak jeden na jeden, jak to mówią, odpowiadając na pytania, które pojawiły się w komentarzach. No więc pytanie, czy ja, żeby do was się zgłosić, muszę już być przedsiębiorcą, czy mogę mieć tylko pomysł?
I tak, i nie. To taka odpowiedź na sam początek.
Bo zarówno w naszej ofercie są produkty czy projekty skierowane i do osób, które chcą założyć działalność gospodarczą, i dla tych, które już tą działalność gospodarczą mają nawet od pierwszego dnia funkcjonowania takiej działalności. Co ja zawsze powtarzam na takich spotkaniach gdzieś, to, to założenie dla mnie działalności gospodarczej to jest taki pierwszy krok ku wykorzystaniu, ku pełniejszemu wykorzystaniu możliwości, jakie daje nam rynek. Oczywiście nikogo się nie namówi, żeby przeszedł z umowy o pracę na działalność gospodarczą, bo to każda osoba musi to czuć, musi być przekonana, że ten pomysł, który gdzieś sobie zaplanowała, jest, jest szansa na wdrożenie. Niemniej jednak i osoby chcące założyć działalność gospodarczą, i osoby już posiadające odnajdą się w naszej ofercie.
To tak na samym starcie trzeba do was zapukać, przyjść fizycznie, zadzwonić. Jak warto się z wami skontaktować?
I tak, i tak.
I tak, i tak.
Można zadzwonić, można wysłać maila na adres kontaktu e, i można przyjść osobiście na spotkanie. Nie trzeba się umawiać, po prostu wystarczy przyjść w godzinach pracy firmy.
Powiedzieliśmy sobie o tym, że przyznajecie środki, czy pomagacie je zdobyć. No właśnie, jakie to środki można zdobyć od waszej agencji?
Więc ja może opowiem na temat tych środków już e, zwrotnych, e, czyli w tym przypadku musimy być przedsiębiorcą. To są środki Jeremy, są to środki, które są przeznaczone dla przedsiębiorców, którzy prowadzą działalność na terenie województwa łódzkiego i są w tak zwanym sektorze mikro, małych lub średnich przedsiębiorstw. I teraz, tak jak wcześniej mówiliśmy, firma nie musi działać nie wiadomo jakiego czasu, wystarczy, że jest założona, otworzona, już funkcjonuje, może być to nawet jeden dzień, a wystarczy wtedy do nas po prostu przyjść i dowiedzieć się o naszą ofertę. Jeżeli chodzi o środki Jeremy, możemy tutaj finansować bardzo szeroki wachlarz tak naprawdę tego, co chcemy sfinansować, bo mogą być, może być to zakup środków trwałych, zakup e, środków obrotowych, mogą być to maszyny, urządzenia, wyposażenie, zakup e, oprogramowania, komputerów. Możemy również zakupić nieruchomość, ale mówimy tutaj tylko i wyłącznie o nieruchomości pod działalność gospodarczą, czyli lokal użytkowy. Może być to, nie wiem, magazyn, biuro kolejne lub nowe jakieś, tak? Co jeszcze? Możemy na przykład zakupić sobie, jeżeli chodzi o środki obrotowe, towar do dalszej odsprzedaży bądź surowiec do produkcji. To, co jest najważniejsze chyba dla klientów, to oprocentowanie. Na dzień dzisiaj, <laughs> na dzień dzisiejszy wynosi ono siedem siedemnaście, jeżeli mówimy o zakupie środków trwałych.
Teraz bardzo ważne.
E, Natomiast w przypadku środków obrotowych średnio jest to około osiem siedemnaście, dodajemy około jednego punktu procentowego. To, co jest bardzo ważne, nasze oprocentowanie jest stałe, nie zmienia się przez cały okres jakby finansowania. Nie ma tutaj WIBOR-u, nie mamy marży, nie mamy prowizji, więc to są na pewno takie elementy, które no, są ważne w tej chwili dla każdego pożyczkobiorcy. Również ważnym elementem tych pożyczek na pewno jest zabezpieczenie. Musimy na to zwrócić uwagę. To są środki zwrotne. My jesteśmy jako instytucja rozliczani ze zwrotności również tych środków, więc będziemy na to również patrzeć. Takim obligatoryjnym zabezpieczeniem pożyczek jest na pewno weksel in blanco. I teraz w zależności od tego, czy jaka jest kwota pożyczki, jaka jest sytuacja i kondycja finansowa firmy, to zabezpieczenie będziemy dostosowywać indywidualnie. Możemy tutaj wziąć pod uwagę na przykład zabezpieczenie hipoteczne. Ono musi stanowić około sto pięćdziesiąt procent wartości pożyczki lub dwieście procent w przypadku zastawów rejestrowych. Możemy też łączyć zabezpieczenia, tak? Bo może się okazać, że ktoś nie będzie miał a, hipoteki o wartości odpowiadającej a, naszym jakby wymogom, więc może na przykład połączyć różne e, formy zabezpieczenia, tak żeby w całości dało ono e, no, satysfakcjonującą dla nas e, formę, tak?
Mhm.
No i to, co jest jeszcze bardzo ważne, to na pewno kwoty, jakimi dysponujemy. Na dzień dzisiejszy jest to od pięciu tysięcy do siedemdziesięciu tysięcy dla firm, które są tak zwanymi startupami, czyli firmy, które działają nie dłużej niż dwa lata na rynku. Również mamy pożyczki dla firm działających dłużej, może być to kwota aż do półtora miliona na dzień dzisiejszy, również od pięciu tysięcy do półtora miliona. Na pewno możemy również skorzystać z karencji w okresie spłaty pożyczki. Są to trzy miesiące, czyli przez pierwsze trzy miesiące będziemy spłacać tylko odsetki, a kapitał będzie rozłożony na pozostałe do spłaty miesiące.
Mhm.
Pożyczki udzielamy na sześćdziesiąt miesięcy, czyli na okres pięciu lat. Ważne jest również to, żeby klienci pamiętali o rozliczeniu. Czyli musimy rozliczyć tą pożyczkę i wydatkować ją do stu osiemdziesięciu dni od momentu jej udzielenia. Również zwróćmy uwagę na to, że finansujemy tylko przyszły cel inwestycyjny, czyli nie możemy poczynić żadnych kosztów przed podpisaniem z nami umowy. Pierwsze koszty możemy zrealizować dopiero dzień po podpisaniu umowy i na zrealizowanie tego projektu mamy sto osiemdziesiąt dni. Długo i krótko, no w zależności od tego, co będzie celem inwestycji. Co jeszcze?
Ja właśnie tak się zastanawiam, rozumiem, że przy tych wszystkich zasadach wy pomagacie klientom dobrze wszystko wydatkować, a później się rozliczyć z tego, bo to też jest ważne.
Mhm. Jak najbardziej. Tak, to jest też bardzo ważny element rozliczenia tych środków. No, zachęcamy zawsze klientów, żeby naprawdę czytali regulaminy, bo tam jest bardzo dużo ważnych informacji, zarówno pod kątem tego, co mogą sfinansować z naszych środków, jak i w jaki sposób je później rozliczyć. Kwotę możemy finansować zarówno netto, jak i brutto, w zależności od tego, czy klient jest vatowcem i czy ma możliwość rozliczenia, odliczenia później V A T-u. To na pewno będzie miało istotne znaczenie przy jakby całości projektu. Natomiast u nas również są doradcy, możemy zadzwonić, możemy się spotkać, możemy przyjść, możemy przyjść z wnioskiem, po to, no nie będziemy go wypełniać może wspólnie, ale na pewno doradca zerknie, czy wszystkie rubryki są wypełnione, czy należałoby coś może jeszcze dodać. Na pewno tutaj służymy pomocą. Myślę, że to, że klienci do nas wracają niejednokrotnie po kolejne środki, świadczy o tym, że no chyba staramy się jakoś im tutaj dobrze pomóc i doradzić.
No to pytanie teraz, ile jest klientów waszej agencji? No bo jest to na pewno lepsza pożyczka niż bankowa.
No na pewno. Na dzień dzisiejszy no, pomogliśmy około dwóm tysiącom pożyczkobiorców na terenie województwa łódzkiego, więc myślę, że to są ilości, które no, mówią dla nas na plus.
Jak sobie o tym myślę, od razu mi się w głowach, w głowie pojawiają różnego rodzaju pomysły na to, co ja by jeszcze mógłbym zrobić w swojej działalności, bo wychodzi na to, że wystarczy mieć pomysł dobry na to, na to, co chciałoby się robić.
Mhm. Tak.
Ale jeszcze w Łódzkiej Agencji Rozwoju Regionalnego mamy także dotacje. Dotacje na różne działania. Jakie to są działania?
To jeszcze zanim te, te, te dotacje, tu takie małe wtrącenie do, do produktów pożyczkowych.
Jasne.
Nawet nasz filmik, który gdzieś tam kiedyś wypuściliśmy, promujący, mamy między innymi panią na tym filmiku, która zgodziła się podzielić swoimi doświadczeniami i ona przedstawia, że już bodajże czwarty czy piąty lokal z sushi bodajże otwiera, finansując się z pożyczki Jeremy.
Mhm. Tak. Tak.
Inny przykład, ja ostatnio spotkałem też u nas w siedzibie na korytarzu panią, która otworzyła lokal w kamienicy, w której kiedyś miałem przyjemność mieszkać, w centrum Łodzi. I okazuje się, że przyszła po drugą pożyczkę, bo już jest otwierany drugi lokal. Więc te środki ewidentnie pokazują, że nawet zwrotne, tak? Bo tutaj to oprocentowanie, mówimy teraz o zwiększonym tej, tej, tej stopie wartości stóp procentowych i stąd podwyższeniu tego, tej naszej, tego naszego oprocentowania, ale wcześniej na dużo niższym poziomie i nawet po, Te, te środki zwrotne okazały się bardzo pomocne tym firmom, bo one po prostu rozwijają swoje biznesy, tak? I to jest ewidentnie przykład na to, że drugi, trzeci, czwarty lokal nie otwieramy po to, żeby gdzieś tracić, a ewidentnie jest to rozwój firmy, tak?
Żeby wydać tylko, tak. Tak, jeżeli ktoś wie, w co warto zainwestować, co przyniesie mu zwrot, no to z pewnością warto. No więc jakie jeszcze dota-, dota-, dotacyjne działania macie? Bo, bo i są, pojawiają się kursy. Jakby tu jestem tego ciekaw. Na co jeszcze można liczyć?
Tak, tak, ta ścieżka dotacyjna, czy ta, ta produkty już bezzwrotne, tak? To jest ta, ta druga nasza główna gałąź działalności. Oczywiście możemy do tematu podejść dwojako, bo, bo i jako operatorzy mamy swoje projekty własne, które realizujemy, ale też i wspomagamy przedsiębiorców komercyjnie w pozyskiwaniu takich środków. Już oni wtedy występują jako beneficjent, my pomagamy w przygotowaniu wniosku o dofinansowanie, czy też, nie wiem, studium wykonalności, ewentualnie również w rozliczeniu potem finansowym takiego projektu, między innymi, nie wiem, szpital w Bełchatowie, ostatnio gmina Miasto Ozorków, która korzystała z projektu na termomodernizację swojego budynku, takiego użyteczności publicznej, więc tych opcji jest sporo. W ramach tych teraz projektów własnych, o których wspomnieliśmy na początku, szkolenia jak najbardziej. Mamy dwa takie projekty outplacementowe, gdzie ta ścieżka wsparcia jest dosyć szeroka. My wybraliśmy w ramach dwóch w zasadzie bliźniaczych projektów, które prowadzimy, w jednym ścieżkę na otworzenie działalności gospodarczej, czyli znowu wracamy do tej działalności otrzymania środków na uruchomienie. Tak? Tutaj jeszcze ten plus, gdzie mamy tak zwane wsparcie pomostowe, czyli oprócz chcemy być firmą informatyczną, o czym rozmawialiśmy przed programem, kupujemy komputer, kupujemy telefon, ale dodatkowo jeszcze mamy środki na pokrycie bieżących opłat zusu, księgowej, paliwa. I jest to też taki handicap przy rozpoczęciu działalności, bo nie finansujemy, czy też nie musimy swoich środków bezpośrednio angażować w bezpośrednie takie prowadzenie działalności. To są dwa takie projekty, w nich jeszcze mamy ścieżki, ścieżkę szkoleń zawodowych i ścieżkę stażową. Ta ścieżka szkoleń, może jeszcze zaczynając od tego projektu, to jest akurat, każdy projekt oczywiście ma swoją specyfikę, to wynika z regulaminu danego konkursu, z grupy docelowej, jaka jest objęta. Tutaj są akurat osoby, które albo utraciły zatrudnienie, albo są przewidziane do zwolnienia w swoich firmach i one mogą z takiego projektu skorzystać. Mogą się na przykład przeszkolić. Pracodawca powiedział, że jeżeli nie otrzyma pan albo nie poprawi pan swoich kompetencji, kwalifikacji, zostanie pan zwolniony albo będzie pan przewidziany do zwolnienia. Wtedy przychodzi do nas, Może skorzystać wtedy ze szkolenia. Ten katalog szkoleń nie jest zamknięty. My wybieramy firmę szkoleniową, dajmy na to, nie wiem, kategoria prawa jazdy, kategoria C, czy jakaś obsługa wózka widłowego. Generalnie te, te, te projekty dwa mają pomóc w prowadzeniu osób na rynek z powrotem pracy, żeby one poprzez podniesienie swoich kompetencji mogły być lepszymi pracownikami.
Powiedział pan, że ten katalog szkoleń nie jest zamknięty. Czy ja mogę wybrać sobie szkolenie i przyjść do was, że chciałbym je zrobić i wy mnie pomożecie sfinansować?
Jeżeli to będzie zasadne pod kątem mojego, mojego pracodawcy, tak?
Okej.
Bo to jest taki rodzaj projektów. Kiedyś prowadziliśmy, pan tutaj też zapytał o to, ile, ilu U A R, ilu przedsiębiorcom, że tak powiem, tą pomoc przekazał, pośrednio czy bezpośrednio. No to takie projekty dosyć znane w województwie łódzkim bonów szkoleniowych, gdzie finansowaliśmy szkolenia pracowników już nawet nie pod zakresem, nie pod zakresem stricte działalności. Ponad pięć tysięcy czy sześć tysięcy pracowników, ponad pięćset firm w ramach jednego projektu. My takie projekty w partnerstwie realizowaliśmy minimum dwa, więc ogrom naprawdę firm z województwa łódzkiego korzysta z tej naszej oferty.
Chwilę przed rozpoczęciem naszego dzisiejszego spotkania rozmawialiśmy także o firmach kosmicznych, moi drodzy. Nie wiem, czy wiecie, ale w Polsce też takie firmy się znajdują i w waszej agencji pojawił się projekt pod nazwą Kompetencje Wysokich Lotów. Czy możecie powiedzieć, na czym on polega?
Kolejny projekt dotacyjny, zgadza się, wcale się okazuje się z perspektywy, że to, to wcale nie tak mało takich firm jest. To już jest projekt ogólnopolski, więc nie obejmujemy wsparciem tylko firm z województwa łódzkiego. Projekt realizowany przy Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, ona jest jak gdyby dysponentem tych środków, tutaj cała sfera dotycząca dokumentacji projektowej na nich, na ich barkach leżała. Oni troszkę wyszli w opozycji do tych projektów bonów szkoleniowych, troszkę zawęzili, może określili sektory, które mogą korzystać z takiego wsparcia. Już nie można było dostać dofinansowania na każde szkolenie, które sobie wybrałem, prowadząc, będąc prezenterem, mógłbym na przykład skorzystać z kursu motorowodnego. Taka opcja też była.
O.
Oni tutaj zawęzili to, że faktycznie kilka czy kilkanaście sektorów określili, w których marketingowych na przykład również, tylko inny operator się tym zajmuje. My akurat weszliśmy właśnie w projekt sektora lotniczo-kosmicznego. Te firmy już muszą posiadać kod, konkretny kod P K D, żeby z takiego dofinansowania skorzystać. Przy PARP-ie powstały tak zwane sektorowe rady, które tak naprawdę określają na jakie kierunki, na jakie szkolenia, na jakie dziedziny to wsparcie powinno być przyznane. Więc określili liczbę aktualnie około dwudziestu sześciu tematów, zarówno dla sektora lotniczego, jak i dla sektora kosmicznego. Określili nazwy szkoleń, określili zakres, określili stawkę godzinową i z tego firmy mogą korzystać.
Mówimy, mówiliśmy o szkoleniach, czy to we wcześniejszych projektach, czy tutaj w, w kompetencjach wysokich lotów. Jak, jeżeli by, chciałbym zobaczyć, sprawdzić, czy, czy mogę wziąć udział w jakimkolwiek ze szkoleń, to jak to najlepiej zrobić? Ścieżka kontaktu z wami.
To, co powiedziała Karolina, no też wcześniej, przede wszystkim czytamy te regulaminy. To jest ten istotny, dużo możemy, tak? Tych możliwości mamy wiele, ale zawsze czytamy te regulaminy. Jestem też daleki od tego, bo często spotykamy się z takimi telefonami. Dzień dobry, chciałbym skorzystać z dotacji. Bardzo proszę.
Ale, ale co konkretnie?
Co konkretnie? A na co mogę dostać? Jest to takie pytanie, które może nie do końca jest zasadne, no bo ten jednak pomysł należy mieć sprecyzowany i my wtedy jesteśmy w stanie albo zachęcić do naszej oferty, albo gdzieś poszukać projektu, który będzie finansowany. Niemniej jednak już ten cel musi być, więc przede wszystkim ten pomysł, tak, to jest ta podstawa do tego, żeby gdzieś szukać tego swojego wsparcia, zgłosić się do nas, czy to w formie mailowej, opisać go, przekazać. Oczywiście telefoniczne przekazanie pewnego pomysłu nie zawsze jest takie racjonalne może, tak, bo nie, nie każdy od razu udzieli odpowiedzi. Nie mamy w głowie wszystkich konkursów, które są ogłoszone, bo będzie ich za chwilę w nowej perspektywie też bardzo dużo. Niemniej jednak napisanie maila, pokazanie, na co chciałbym, wtedy odzew od nas i poszukanie odpowiedniej opcji.
No i to jest całkiem rozsądne moim zdaniem. Najpierw mieć samemu pomysł, a wy pokażecie później drogę, jak można dojść z punktu A do punktu B. E, jeszcze pojawiają się u was nowe produkty. Jeden taki, który znalazłem, to chyba najnowszy produkt, aktywni zawodowo rodzice z nianią pod rękę. Na czym polega?
Tak nazwaliśmy projekt w dwóch słowach dofinansowanie niani. Rodzice, którzy chcą wrócić na rynek pracy, czy też już dokonali tego powrotu, a mają dziecko w wieku do lat trzech, mogą ubiegać się o dofinansowanie zatrudnienia niani. Przez okres dziesięciu miesięcy akurat w projekcie zaplanowaliśmy, jest to jeszcze projekt ze starej perspektywy, więc tutaj nas trochę ten termin, ostateczny termin wydatkowania środków obliguje do tego. Tu co prawda, to też wynikało z dokumentacji, mogliśmy objąć miejsca, które były pozbawione albo w których było bardzo mało takich instytucjonalnych form opieki, czyli żłobków, jakichś klubów malucha. No i wtedy powiaty, osoby z powiatu wieluńskiego, rawskiego, łaskiego i brzezińskiego mogą taki formularz zgłoszeniowy do naszej instytucji złożyć. Rozpatrzymy go oczywiście spełniając pewne kryteria i umowa uaktywniająca, tak ładnie się to nazywa w obrocie prawnym, z nianią, opieka nad dzieckiem.
Na dziesięć miesięcy, ale to jest pokrycie wtedy stu procent?
osiemdziesiąt procent dofinansowujemy z umowy.
osiemdziesiąt.
Tam kwota też jest określona, bo, bo, bo na moment pisania tego projektu ta minimalna wartość wynagrodzenia była troszkę inna niż jest teraz, bo, bo zostało to zmienione, ale wychodzimy gdzieś tam od kwoty około dwa tysiące osiemset złotych przy wkładzie własnym na poziomie gdzieś tam sześćset pięćdziesiąt. Wtedy taką kwotę możemy my finansować.
No co byśmy nie mówili, na pewno się opłaca.
No,
Lepiej wydać dwadzieścia procent niż sto.
no generalnie bardzo wiemy, że szczególnie na tych obszarach wiejskich, tak, gdzie tutaj należą też do województwa łódzkiego i, i należy je wspierać, no nie ma możliwości dowiezienia na przykład dziecka, bo jest ten, to przedszkole, żłobek jest w dużo większej odległości niż byśmy sobie oczekiwali i bardzo często są te dzieci pod opieką niań, opiekunek, więc to tylko zgłaszać się, korzystać i, i cieszyć się powrotem do pracy. <laughs>
Mówimy o tym, co teraz już aktualnie macie, ale rok się kończy i za chwilę będzie nowy okres programowania. Co takiego się pojawi w agencji?
Co jeszcze się pojawi w agencji, to myślę, że za wcześnie, żeby powiedzieć. My na razie możemy wziąć pod uwagę ten dokument programowy, który powstał, czy też dokumenty programowe w ramach projektów ogólnopolskich, tak? Na pewno u nas Fundusze Europejskie Łódzkiego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty siódmy. Tematyka bardzo różnorodna, od, od prac badawczo-rozwojowych, co jest to kontynuowane w stosunku do poprzedniej perspektywy. Zielone Łódzkie, troszkę taki nowy temat. Transformacja regionu bełchatowskiego. Mamy też w naszej agencji departament, który będzie odpowiedzialny za dokonanie tej transformacji. Bardzo dużo środków poszło na ten, na ten cel. Oczywiście wsparcie społeczne, znowu rozwój kadr i podniesienia kwalifikacji, więc tych tematów będzie bardzo dużo. Czekamy już teraz po akceptacji dokumentacji już na ogłoszenie konkursów i wtedy albo jako operator kolejny raz zaprosimy przedsiębiorców do korzystania z naszej oferty, bądź będziemy pomagali w pozyskiwaniu tych funduszy.
Ja jeszcze dodam może, że jeżeli chodzi o środki zwrotne, no to na dzień dzisiejszy mamy około sześćdziesiąt milionów złotych, więc myślę, że warto już w tej chwili skorzystać z tych środków.
sześćdziesiąt milionów jeszcze do rozdysponowania.
Jeszcze do rozdysponowania.
No właśnie chciałem zapytać, czy to jest tak, że to się w kolejce u was czeka, czy ludzie może nie wiedzą, nie są świadomi, bądź no nie ma tylu chętnych jeszcze na, na to, by skorzystać z waszej oferty?
Znaczy zainteresowanie jest generalnie bardzo duże, e, aczkolwiek no nie zawsze też e, dany przedsiębiorca może skorzystać z jakichś z przyczyn z naszych środków. Jeżeli tylko widzimy taką szansę, że spełnia te kryteria, które e, no musi po prostu spełnić zgodnie z naszym regulaminem, to jak najbardziej e, zachęcamy do skorzystania, do skorzystania z naszych środków.
No to jeżeli zachęcamy, no to teraz tak zwane wezwanie do działania, moi drodzy, co, gdzie i jak szukać. Poproszę o adresy konkretnie.
E, Na stronie internetowej w w w kropka lar na pewno również e, można wiele rzeczy przeczytać na wszelkiego rodzaju mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie e, również się pojawiają nasze posty. E, Zawsze można do nas napisać maila na kontakt małpa lar kropka p l, zadzwonić na numer ogólny, pamiętasz na pamięć telefon?
Do znalezienia na naszej
czterdzieści dwa. <laughs>
Dokładnie. To jest umiejętność wyszukiwania informacji, bardzo ważna, e, przydatna
stronie, tak jest.
Tak, są e, dyżury codziennie, także na pewno będzie doradca odbierał telefon, e, osoba, która jest naprawdę zorientowana, na pewno pomoże.
umiejętność w dwudziestym pierwszym wieku.
E, Jeżeli ktoś będzie chciał przyjść osobiście, również serdecznie zapraszamy na Narutowicza trzydzieści cztery. Zawsze się ktoś e, z Państwem chętnie spotka.
No to nic nie pozostaje innego, jak w te święta sobie przemyśleć, jaki to projekt można by zrealizować. Ja już kilka takich w głowie mam. No i dzisiaj o naszej ofercie opowiadali nam pani Karolina Cendrowska i pan Krzysztof Fincel. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
No i korzystając z tego, że to ostatnie nasze takie spotkanie w tym roku, no to może życzenia świąteczne by się przydały i na ten nowy rok dla pokrzepienia naszego ducha. Macie państwo pomysł? Proszę bardzo.
Jesteśmy instytucją otoczenia biznesu, wspieramy przedsiębiorców, więc przede wszystkim życzenia dla nich, żeby te ich biznesy, ich działalności, które czy planują, czy już, czy już trwają, żeby się rozwijały tak, jak oni sobie tego życzą. Mała anegdota, jeśli jeszcze mamy czas. Ostatnio gdzieś słyszałem wypowiedź też takiego coacha, który powiedział, że Polacy oczekują zwrotu ze swojej instytucji już po roku. Podał przykład Niemiec, który, który nie, czy obywatela Niemiec, który oczekuje pięć lat, Japonia dziesięć lat. Niech ten zwrot z tej inwestycji przyjdzie im jak najszybciej, żeby jeszcze bardziej mogli te swoje działalności rozwinąć.
Pani Karolino, życzenia na święta? Czego powinniśmy sobie życzyć?
No chyba zdrowych, spokojnych e, świąt i żeby ten nowy rok był dla nas e, jak najlepszy i żeby te biznesy się jak najbardziej nam rozwijały.
Tak, wielkich biznesów, moi drodzy, czyli jeszcze większych planów, które z pewnością później zamienicie, o, zysków, które zamienicie na realizację.
I zysków.
I tego wszystkiego wam życzymy na tym ostatnim spotkaniu na Zmieniamy Łódzkie. Oczywiście my zmieniać będziemy się dalej w przyszłym roku, więc zachęcam do tego, byście subskrybowali nasze kanały, czy to na YouTubie, czy na Facebooku. No i co? Do zobaczenia. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam, Mikołaj Szymiec. Hej, cześć.